Tutaj gorąco zapraszam na odrobinę błysku. Będą piękne bluzeczki, piękne spódnice, przepiękne zestawy i zachęcam gorąco również do aktywności, do serduszek, do łapeczek i do udek, bo tutaj będziemy nagradzać te aktywne osoby. Przepiękny zestaw mam tutaj do rozdania. I zaczynam właśnie od tych przepięknych bluzeczek. Cena dwadzieścia dziewięć złotych, bluzeczka wykonana z welurku. Tutaj proszę zobaczyć, jak się to pięknie błyszczy i mieni. Do przeróżnych dołów założymy. I tak, rozmiarki jakie tutaj mam to dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć i sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Trzy obłędne kolory. Mamy kolorek taki śmietankowy, budyniowy, ekri, cudny. Tutaj nie mam tylko rozmiaru sto trzydzieści cztery, pozostałe są dostępne. Aby zamówić tą bluzeczkę za dwadzieścia dziewięć złotych, wpisujemy w komentarzu Selmo cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt dziewięć i dopisujemy rozmiarek. Następnie mamy kolorek e, taki brązik ze złotem, no wygląda też obłędnie. Tutaj nie mam rozmiarku, tylko sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, pozostałe są dostępne. Aby zamówić ten kolorek, wpisujemy Selmo cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt trzy i rozmiar. Pięknie też do ekoskórek będzie to wyglądać. I mamy jeszcze czarną. Proszę zobaczyć, jak się błyszczy i mieni. Z czarnej mam rozmiarki wszystkie. I tutaj na czarną wpisujemy Selmo cztery tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem i dopisujemy rozmiarek. Następnie mamy przepiękne zestawy od tego samego producenta. Zestaw z bluzeczką i dzwonami. Cena pięćdziesiąt dziewięć złotych. Naprawdę są obłędne. Można nosić razem, można osobno. I tak, rozmiarki jakie tutaj mam to dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć oraz sto pięćdziesiąt dwa łamane na sto pięćdziesiąt osiem. Na kolor ten karmelowy wpisujemy Selmo trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt jeden i rozmiarek. Natomiast na kolor czarny Selmo trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dwa i oczywiście rozmiar. Kolejna rzecz to przepiękne spódniczki, cena dwadzieścia dziewięć złotych, niesamowity model. I tutaj mamy rozmiarki te same, dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć i sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Przepiękny model na gumeczce, welurkowy, mięciutki, milutki, w fajnej cenie, polecam. I tak, na kolor budyniowy wpisujemy w komentarzu Selmo cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt jeden i rozmiarek. Na kolor ten taki karmelowy wpisujemy Selmo cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt dwa i rozmiar i kolorek czarny Selmo cztery tysiące trzysta siedemdziesiąt i oczywiście rozmiar tylko dwadzieścia dziewięć złotych. I kolejne przepiękne, błyszczące zestawy również z welurku, ale tutaj mamy cyrkonię, tak? Cudnie też to wygląda. Rozmiarki dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć i sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Już pokazuję każdy kolor osobno. Całość kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych, tak? Mamy piękne dzwony, ale to błyszczy się i mieni. I mamy cudowną bluzeczkę. Na ten kolorek wpisujemy Selmo trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt cztery. I rozmiarek. Piękny kolor różowy, taki troszeczkę jagodowy. Cudny jest, naprawdę cudny. Proszę zobaczyć, ale to wygląda. Tutaj nie mam rozmiaru sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem i sto trzydzieści cztery. Tych rozmiarków już nie mam. Pozostałe są dostępne. Aby zamówić ten zestaw w tym kolorze, wpisujemy Selmo trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt pięć. I oczywiście rozmiar. Cudowny kolor beżowy. Tutaj również nie mam rozmiaru. sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem oraz sto trzydzieści cztery. Pozostałe rozmiarki są dostępne. Aby zamówić ten kolor, wpisujemy Selmo trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt trzy i rozmiarek. I oprócz błysku mam coś jeszcze. I tutaj mam jeszcze takie sweterki dzianinkowe z takiego tutaj prążka. Znają Panie ten materiał, bo były z tego materiału dzwony i były też leginsy. Naprawdę jest niesamowity. Tylko dwadzieścia dziewięć złotych. Przepiękne, gładziutkie, do jesiennych, do zimowych stylizacji. Mega, mega milutkie. Mamy kolor szary, mamy kolorek taki śmietanowy, budyniowy i mamy jeszcze kolorek piękny, różowy, taki brudny róż. Rozmiarki dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć i sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Nawet do ekoskórek będzie pięknie wyglądać. Proszę tylko spojrzeć, jaką ładną stylizację możemy sobie stworzyć, e, tutaj wrzucając właśnie takie ekoskórki na przykład. Tak? I tutaj, aby zamówić ten kolorek, wpisujemy Selmo cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt siedem i dopisujemy rozmiar. Nie wiem, czy mówiłam rozmiary, to powtórzę. dziewięćdziesiąt osiem na sto cztery, sto dziesięć na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa na sto dwadzieścia osiem, sto trzydzieści cztery, sto czterdzieści na sto czterdzieści sześć i sto pięćdziesiąt dwa na sto pięćdziesiąt osiem. Szarość pięknie wygląda z tym kolorem bordo. Naprawdę rewelacja. Na kolorek szary wpisujemy Selmo cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt osiem i rozmiarek. Przepiękny kolor, ten brudny róż. No róż do wszystkiego pasuje. I tutaj na ten kolorek wpisujemy Selmo cztery tysiące czterysta pięćdziesiąt sześć i oczywiście rozmiar.